Moim Państwa gościem jest dzisiaj pan profesor Henryk Domański. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, Państwowa Komisja Wyborcza podała już pełne wyniki wyborów samorządowych. Wyglądają one w sposób następujący. Prawo i Sprawiedliwość 34,27%, Koalicja Obywatelska 30,59%, Trzecia Droga 14,25%, Konfederacja 7,23%, Lewica 6,32%, bezpartyjni samorządowcy 3,1% oraz inne pozostałe komitety uzyskały poniżej 1%. Jednak jak to w przypadku wyborów samorządowych, ci najwięksi gracze ci najwięksi gracze na konferencjach prasowych podczas wieczorów wyborczych ogłosili swój sukces. Ale kto może nazwać się prawdziwym wygranym?
Największy odsetek głosów oddanych przypada Prawu i Sprawiedliwości. Ten dystans między następną partią, czyli Platformą Obywatelską, to są prawie 4 punkty procentowe. To jest w dużym stopniu powtórzenie tego wyniku z października. Wygrało Prawo i Sprawiedliwość, a zupełnie inną kwestią jest, kto będzie rządził w poszczególnych sejmikach, w poszczególnych radach powiatowych, kto będzie prezydentem, bo to wynika ze specyficznej dosyć logiki samorządowej, która jest tutaj sprawowania władzy w samorządach, która jest nieporównywalna z władzą, którą się uzyskuje w wyniku wyborów parlamentarnych. No, ale generalna odpowiedź na pańskie pytanie jest taka, wygrało te wybory Prawo i Sprawiedliwość. Tutaj chodzi raczej o odbiór społeczny. Kto ma największe poparcie w społeczeństwie polskim? Jaka partia polityczna? Jest nią PiS.
Jednak politycy Platformy Obywatelskiej szczycą się i myślę, że słusznie tym, że wygrali w największych miastach w Polsce. Prawo i Sprawiedliwość, myślę, że na przykład chociażby w Warszawie nie ma czego szukać. No ale właśnie, z czego wynika ten fenomen, jak pan myśli?
No, sprawa jest dosyć oczywista i dobrze przebadana. Wynika to z usytuowania w strukturze społecznej, z posiadania takich cech, które lokują ludzi w wielkich metropoliach, takich ludzi, gdzie te ich cechy, jak na przykład wyższe wykształcenie czy zajmowanie stosunkowo wysokich pozycji zawodowych w przypadku Warszawy, Poznania, Krakowa, Gdańska i Wrocławia, kilku innych miast jeszcze, które związane są z preferencjami politycznymi, a dzisiaj takimi preferencjami politycznymi, które kojarzone są z tak zwanymi pryncypiami, takimi jak demokracja, tolerancja, niezależne sądy, dobre stosunki z Unią Europejską, tego typu praworządność, tego typu rzeczy, do których się odwołuje Platforma Obywatelska i które Najprawdopodobniej są uważane za istotniejsze przez elektorat Platformy Obywatelskiej. Ten elektorat lokuje się w większym stopniu, jest nadreprezentowany w tych wielkich miastach. No, w związku z tym mamy tutaj do czynienia z taką zależnością. Zależnością statystyczną, która się przekłada na te preferencje polityczne. Tak było i będzie.
A czy panie profesorze to też może, czy może to wynikać też z pewnego rodzaju zmiany poglądów, zmiany myślenia? Dam prosty przykład. Wcześniej mieszkałem w innym regionie Polski, wszyscy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, przeprowadziłem się do dużego miasta, no nie wypada.
No, do pewnego stopnia tak, ale nie całkiem, bo nie wypada. To pan tutaj staje się pewnym wymuszonym jakby konformistą, ale wymuszonym raczej przez pana środowisko zawodowe, a nie raczej środowisko sąsiedzkie. Tutaj nie region zamieszkania i to, że się pan przeprowadził, działa, tylko raczej to bezpośrednie otoczenie, w którym pan funkcjonuje i które wie. No, mniej więcej orientuje się, jakie pan ma preferencje polityczne, także co prawda w Warszawie to poparcie dla Platformy jest zdecydowanie większe, ale to samo można by powiedzieć o ludziach z wyższym wykształceniem, zajmujących wysokie pozycje. To, o czym przed chwilą mówiłem ci tam, prawnicy, lekarze i tak dalej, nauczyciele akademiccy czy nauczyciele w szkołach średnich, bo to jest głównie elektorat Platformy Obywatelskiej. Gdyby pan dalej w dalszym ciągu mieszkał tam, gdzie pan mieszkał przed przeprowadzeniem do Warszawy, ale oczywiście wpływ środowiska jest tutaj istotny. Takiego środowiska, które może coś zrobić na pańską korzyść albo niekorzyść, jeżeli w powiązaniu z tymi preferencjami politycznymi. Taka logika chyba za tym stoi, taki mechanizm psychospołeczny, który powoduje, że staramy się raczej dostosować do środowiska, w którym funkcjonujemy, również jeżeli chodzi o te poglądy polityczne. Żeby się nie narazić na krytykę i to, czy wypada, czy nie wypada, to jest również ten element pewnej normy, która oddziałuje, z której wynikają nasze preferencje.
Całe szczęście mam ugruntowane cnoty polityczne, to był tylko przykład. Jednak przejdźmy dalej do naszej rozmowy, bo już w mediach pojawiły się takie grafiki obrazujące, gdzie Prawo i Sprawiedliwość ma większość, a gdzie Platforma Obywatelska ma większość. No i Polska Zachodnia to jest Koalicja Obywatelska, natomiast Polska Wschodnia to jest Prawo i Sprawiedliwość. I już możemy obserwować takie negatywne komentarze zwolenników rządu Donalda Tuska, że tam na wschodzie to mieszka ciemnota, głupota, jacyś tam przesiedleńcy jeszcze z czasów drugiej RP z Kresów. Czy takie dzielenie Polaków i wskazywanie, bo ktoś jest głupszy, a my jesteśmy lepsi, w ogóle Ma jakieś odbicie, jeżeli chodzi o wybory samorządowe?
Nawiasem mówiąc, przesiedleńcy to się raczej lokują w okolicach Wrocławia i tam na zachodzie, ewentualnie na ziemiach.
No właśnie.
I oni głosują na Platformę Obywatelską i Polskę 2050, co jest raczej przeczy temu stereotypowi, przekonaniu, że przesiedleńcy. Bo to nie są przesiedleńcy, tylko co najwyżej dzieci przesiedleńców albo wnuki przesiedleńców, to raczej tak. Natomiast ten rozkład, o którym pan powiedział, czyli związek z miejscem zamieszkania, regionem właściwie terytorialnym, podział na Polskę Wschodnią i Północną, Zachodnią, to funkcjonuje od kilkudziesięciu lat w Polsce. To jest dosyć zadziwiające. Kiedyś również na tych ziemiach zachodnich i wśród tych przesiedleńców to z nich rekrutowali się zwolennicy SLD, jak powszechnie wiadomo. Taka orientacja bardziej lewicowa, czy liberalno-lewicowa, można by powiedzieć. Co nie zostało do końca wyjaśnione, ale być może bliskość Unii Europejskiej, bliskość krajów zachodnich tutaj oddziałuje, ta atmosfera, nastrój pewien. Ale coś takiego występuje. Natomiast wracając do tej kwestii, w końcu politycy Platformy Obywatelskiej czy elektorat, czy politycy rekrutujący się z trzeciej drogi, od Szymona Hołowni raczej, oni tego nie mówią na wprost, no co najwyżej od czasu do czasu im się wypsknie, ale oni doskonale wiedzą, że tego nie należy mówić, ponieważ w ten sposób uzyskuje się raczej negatywną opinię. O tym się nie mówi, aczkolwiek o tym oczywiście się myśli i w tych kategoriach się ocenia ten elektorat. Dzięki temu między innymi Platforma Obywatelska ma tak duże poparcie z Brukseli, z Unii Europejskiej, bo z tego typu stereotypem, że tutaj ta część konserwatywna lokuje się na ziemiach bardziej wschodnich, bliskiej granicy z Białorusią i tak dalej. Stąd bierze się to poparcie Unii Europejskiej dla Donalda Tuska między innymi, bo chodzi o to, żeby właśnie te ziemie bliższe jakby Brukseli bardziej promować czy wyeksponować, że one będą działały w tym kierunku stworzenia z Unii Europejskiej czegoś na kształt federacji, jakiejś państwowości w celu takiej większej integracji. No to mamy tutaj znowu do czynienia z wieloma uwarunkowaniami, które wywołują tego typu reakcje.
Jednak, panie profesorze, w swojej wypowiedzi wspomniał pan <clears throat> o lewicy, która, powiedzmy sobie wprost, jej wynik nie powala na kolana. W lewicy pojawiły się już wewnętrzne tarcia. Leszek Miller wprost powiedział, że lewica przegrała w wyborach, że Włodzimierz Czarzasty nie nadaje się na przewodniczącego lewicy i za jego czasów już dawno by zrezygnował z urzędu. I lewica też odkryła, że te postulaty mówiące o aborcji, antykoncepcji nie mają poparcia w społeczeństwie, jeżeli chodzi o wybory samorządowe. Ale co ciekawe, okazuje się, że klasa robotnicza, która zawsze była obiektem zainteresowania partii lewicowych, również na lewicę nie postawiła krzyżyka. Pytanie, co lewica teraz zrobi?
Bo klasa robotnicza postawiła nie krzyżyk, ale postawiła poparcie PiS-owi. PiS przejął program lewicy. Obrona warunków pracy, sprawy związane z zatrudnieniem, z zapewnieniem ludziom pracy, walki z bezrobociem, warunki socjalne, te sprawy związane z emeryturami, rentami, ubezpieczeniem zdrowotnym, z funkcjonowaniem służby zdrowia, urlopami wypoczynkowymi. To są hasła lewicy, które przejął PiS od lewicy. To jest jeden z głównych czynników, które powodują, że ta lewica w tej postaci, w jakiej funkcjonuje, nie ma racji bytu. Natomiast to, co pan powiedział o aborcji, czy tam małżeństwach homoseksualnych, tak to rozumiem, czy partnerskich, to jest taka nie tyle lewicowość, co to jest pewien radykalizm zmierzający w kierunku zmiany obyczajowej. To nie jest lewica. Jeżeli pan mówi o lewicy, myśląc o wiośnie Roberta Biedronia, to to nie jest klasyczna lewica. W związku z tym w ogóle ten konglomerat, który nazywamy tę siłę polityczną, którą określałem mianem nowej lewicy w Polsce, to z lewicy to tam jest tylko partia Razem, natomiast te pozostałe odnogi, o wiośnie powiedziałem przed chwilą, natomiast druga odnoga, jaką jest była SLD, to nie była przecież, która z kolei jest kontynuacją Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, to nie była żadna formacja lewicowa. Trudno nazwać PZPR lewicą czegokolwiek. To była partia autorytarna, której zależało, której interesie było utrzymywanie władzy, ale takiej władzy, która miała zachować ten monocentryzm polityczny. No tak, ale to już są inne kwestie. Natomiast jakby ten spadek poparcia dla lewicy jest w związku z tym nieunikniony. Po pierwsze, bycie konglomeratem trzech właściwie różnych formacji. Po drugie, przejęcie tego programu, klasycznego programu lewicowego przez Prawo i Sprawiedliwość. To decyduje o tym spadku poparcia dla lewicy.
Jednak pozostając, jeżeli chodzi o partie rządzące, które tworzą rząd, wynik Koalicji Obywatelskiej 30,59. Czy możemy powiedzieć, że na ten wynik przełożyło się chociażby to, że jednak Donald Tusk nie zrealizował tych swoich sztandarowych obietnic wyborczych, no chociażby ta słynna benzyna za 5 zł i 19 groszy, czy może to wynikało z czegoś innego?
Wynika to z tego, że Donald Tusk nie realizuje żadnego programu, żadnego strategicznego programu, który mógłby konkurować z tym, co oferował PiS i co zaczął realizować, co realizował od 2015 roku do ubiegłego roku.
Platforma Obywatelska i Donald Tusk w szczególności charakteryzują się biernością. To było typowe dla tej polityki w latach 2007-2015, że jakoś to, prawda, samo idzie, chodzi tylko o podtrzymywanie tej władzy, to żeby nie było kryzysu, żeby nie było za dużego bezrobocia, dobre stosunki z Unią Europejską. Natomiast jeżeli chodzi o jakiekolwiek inicjatywy, no i to, z czym ludzie kojarzą poczucie bezpieczeństwa i pewne perspektywy, czyli zarysowanie jakiejś strategii, tego w Platformie nigdy nie było, nie będzie, a w dodatku nie było przez te ostatnie 4 miesiące, nie ma oznak niczego takiego, mamy do czynienia, no jednak dominuje cały czas ta akcja rozliczeniowa, która na dłuższą metę no nie może być atrakcyjna dla elektoratu tych trzech partii. W związku z tym jeszcze dochodzi do tego no, to problemy rolników z importem zboża z Ukrainy. No to z czego tu się cieszyć?
Jednak, o właśnie, panie profesorze, tu jest bardzo ciekawy wątek. Rolnicy. Zdecydowana większość rolników w Polsce postawiła na Prawo i Sprawiedliwość, ale przecież protesty rolnicze również były zarządu obozu Zjednoczonej Prawicy, jak również wielu rolników pamięta, że to formacja, której przewodził Jarosław Kaczyński i Mateusz Morawiecki, zgodziła się chociażby na Europejski Zielony Ład. A tutaj poparcie.
Ludzie nie, ja myślę, że ludzie tak nie, a rolnicy chyba nie traktują tego w ten sposób. Gdyby tak było, to ta nadreprezentacja rolników w elektoracie PiSu by się zmniejszyła, ona się nie zmniejszyła, tak było od 2015 roku. Tutaj z kolei PiS przejął elektorat, przejął rolników z PSL-u. To jest taka prawidłowość, widocznie rolnicy dopatrują się w PiSie partii, która realizuje ich interesy, gwarantuje realizację tych interesów i wiele rzeczywiście w tym kierunku zrobiła. Natomiast przypadek z Ukrainą to była sprawa zupełnie niezależna od polityki PiSu, tylko od ataku Rosji na Ukrainę. Więc ja myślę, że ludzie raczej w tych kategoriach to postrzegają. I ten elektorat, trzeba pamiętać o tym, że od początku 2015 roku rolnicy byli tą klasą społeczną, tak to nazywam, która była najbardziej nadreprezentowana w elektoracie PiSu. Inną kategorią nadreprezentowaną to byli bezrobotni, emeryci i renciści, ale to nie są klasy społeczne.
Panie profesorze, i ostatnie pytanie w naszym dzisiejszym spotkaniu. Bardzo wiele osób żyje takim przekonaniem, że paradoksalnie wybory samorządowe pokazują, jakie są nastroje społeczeństwa i na tej zasadzie prognozują ewentualne wyniki, jeżeli chodzi o wybory do Europarlamentu. Podziela pan takie zdanie, czy może w przypadku wyborów do Unii Europejskiej sprawa będzie się prezentowała nieco inaczej?
Ja myślę, że ludzie zdają sobie sprawę, że one odgrywają te wybory o wiele mniejsze znaczenie, aczkolwiek również ta sytuacja to nie jest sytuacja z poprzednich wyborów do Europarlamentu, bo tutaj mamy, tak jak mówiliśmy przed chwilą, wzrost jakby zrozumienia czy przekonania, że Unia Europejska realizuje interesy tych najsilniejszych krajów, czyli Niemiec i Francji. Tam powiedzmy można dodać jeszcze kogoś, nawet nie wiem kogo, no Belgię i Holandię. Natomiast trzeba walczyć o swoje interesy i żeby dobrze zawalczyć, to może lepiej nie głosować na Europejską Partię Ludową, czyli Platformę Obywatelską, tylko na Prawo i Sprawiedliwość, które tych interesów będzie bronić w Europarlamencie. Zresztą to widać, tak jak się śledzi obrady Parlamentu Europejskiego. Ale tak zmierzając do meritum, tak, ja myślę, że wynik wyborów samorządowych musi się przełożyć na wyniki do Parlamentu Europejskiego w Polsce, na korzyść raczej Prawa i Sprawiedliwości, bo zbyt krótki jest przedział czasowy między tym, co było 3-4 dni temu, a tym, co będzie w czerwcu.
I tutaj, panie profesorze, postawimy kropkę. Bardzo panu dziękuję za udział w programie Najważniejsze Pytania w TVMN, a moim państwa gościem był pan profesor Henryk Domański. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.